Wybrałem creatine xplode dlatego, że dostarcza 6 zróżnicowanych form kreatyny. Poznaj inne zalety creatine xplode na www.olimpsport.com.
Siemanko, Maksym Riznyk z tej strony.
I Karla Riznyk, witamy Was na kanale Olimp Sport Nutrition.
Dzisiaj kolejny odcinek, tym razem treningowy z serii Street Workout i Kalistenika. I dzisiaj popracujemy nad korpusem, a więc zaczynamy.
Ćwiczenia na korpus, street workout i kalistenice są niezwykle istotne. Wykonując wszystkie ćwiczenia bazowe, czyli podciągania, pompki, pompki na poręczach, również pracujemy nad naszym korpusem, ale dzisiaj przedstawimy Wam takie ćwiczenia dodatkowe, które możecie wykonać, żeby ten korpus był jeszcze mocniejszy.
Dzisiaj wykonamy obwód z paru ćwiczeń. Pierwsze ćwiczenie, do którego przechodzimy, w sumie chyba jedno z najprostszych, będzie to plank na łokciach, z tym, że przedramiona wysuniemy lekko do przodu. Czyli jeżeli to jest pozycja klasyczna, to teraz lekko przesuwamy się do tyłu, jeszcze troszkę, jeszcze, hop, dopinamy, pośladek spięty, jak widzicie plecy są wyokrąglone, brzuszek mocno dopięty i tak utrzymujemy przez 30 sekund. Oczywiście, jeżeli na przykład odczuwacie, że po 15 lub 20 sekundach wasz korpus puszcza i zaczynacie wyginać się w lędźwiach, warto ćwiczenie zaprzestać i przejść do kolejnego. Teraz dodamy trochę ruchu do naszych ćwiczeń, więc będą to wznosy nóg do pozycji 90 stopni w podporze na poręczach. Ale znowuż, pomimo tego, że jest to ćwiczenie jakby na korpus, musimy też pamiętać o prawidłowej technice w podporze, czyli skapula, łopatki tutaj ściągamy lekko i wyciągamy się w górę. Ruch wykonujemy z tak zwanego martwego punktu, czyli nogi trzymamy lekko przed sobą, tak jak Karolina właśnie teraz wykonuje. W dolnej fazie nie powinniśmy wyginać się w lędźwiach, czyli nogi nie prowadzimy zbyt mocno do tyłu. Jest to również jedno z ćwiczeń, które w pewnym stopniu przygotuje Was do pozycji L-sit. Ustalcie sobie od 15 do 20 powtórzeń danego ćwiczenia, jednak jeżeli odczuwacie, że zaczynacie wykonywać ruch zbyt mocnego bujnięcia, czyli szarpnięcie nogami w tył, padacie się tutaj w barkach, wykonajcie mniejszą ilość powtórzeń albo dokończcie wykonując prościejszą wersję.
Jest to wersja z ugięciem kolan, po prostu, czyli nie wykonujemy wznosu prostych nóg, tylko wznosy kolan do klatki piersiowej. Zachowujemy oczywiście wszystkie pozostałe zasady prawidłowej techniki.
Pamiętajcie o tym, że musimy wzmacniać zarówno jak nasz przód, tak również tył, więc tym razem przejdziemy do kolejnego ćwiczenia i będzie to ćwiczonko właśnie na, ogólnie określmy na tył naszego ciała. Będzie to pozycja Superman. Musimy jednocześnie unieść ramiona, jak i również nogi, ale uwaga, nie zgiąć nogi w kolanach. Karolina, daj nogi w dół. O, nie zgiąć nogi w kolanach, tylko postarać się całe dolne kończyny unieść jak najwyżej do góry i w takiej oto pozycji utrzymujemy do 30 sekund. Dopinamy tak samo pośladek. Jeżeli zbyt mocno odczuwacie barki, spróbujcie sobie ręce odwrócić albo zgiąć. Następnie spróbujcie po utrzymaniu 30 sekund pozycji Superman wykonać kołyskę. Karolina, zademonstruj. Czyli jak widzicie, Karolina zaczęła w tym przypadku od nóg. Przód, tył liczy się jako jedno powtórzenie. Wykonajcie takich powtórzeń 10.
Kolejnym ćwiczeniem na korpus są wznosy nóg, wykonywane tym razem od kąta 90 stopni, czyli od pozycji L-sit. Aby ułatwić sobie jakby utrzymanie tej prawidłowej pozycji, czyli nie schodzenie nogami poniżej kąta 90 stopni, warto jest podstawić sobie skrzynię lub ławeczkę, coś co Was zblokuje w tej dolnej pozycji. Pamiętajmy, żeby wykonując ten półzwis na drążku, mieć zachowaną pozycję skapula. Następnie staramy się nogami dotknąć drążka. Pamiętamy o prawidłowym oddychaniu. Jest to ćwiczenie dosyć trudne, bardzo mocno angażujące mięsień prosty brzucha. Postarajcie się wykonać minimum 10 powtórzeń w jednej serii.
No i kolejne ćwiczenie wzmacniające nasz korpus. Ćwiczenie statyczne, plank bokiem, wykonany na przedramieniu. Karolina, ustaw się. Skupcie się na tym, aby wasz łokieć znalazł się w jednej linii z barkiem przy wypchnięciu. Tutaj musimy trzymać jedną linię, stopy razem i teraz biodro wypychamy stricte w górę. Hop i maksymalnie dopięcie bioderka w górę, bardzo ładnie. Jeżeli chcielibyśmy sobie utrudnić, unosimy jedną rękę do góry. O, i teraz już próbujemy to wszystko ustabilizować. Wykonajcie na prawą i na lewą stronę po 30 sekund. I znowuż kolejne ćwiczenie na plecy, a mianowicie wspięcia w pozycji Superman, czyli jednocześnie unosimy górę i dół. Hop i odkładamy. Hop, hop. Postarajcie się w jednej serii wykonać 20 powtórzeń.
I ostatnim ćwiczeniem, które wykonacie w dzisiejszym obwodzie, jest hollow body. Maksym tutaj wykonuje łatwiejszą nieco wersję, czyli o rozłączonych nogach. Pamiętajcie, aby dopinać pośladki, dopinać uda. Oczywiście spinamy brzuch, odcinek lędźwiowy tutaj przyklejamy do podłogi, tak żeby tutaj nie dało się wsadzić dłoni. To jest bardzo ważne.
Dopięta klatka, nieco obniżone barki i łopatki. Pamiętajcie o tym wszystkim. I tak wygląda idealna sylwetka hollow body. Możecie wykonać tego ćwiczenia 30 sekund w każdej serii.
Dane ćwiczenia dodatkowo wzmocnią Wasz korpus i będziecie mieli pewność tego, że inne ćwiczenia są wykonywane poprawnie technicznie, choćby nawet ta sama pompka, czy pozycja tak samo hollow przy wykonaniu podciągnięć. Również pamiętajcie, że te ćwiczenia przygotowują Was w pewnym stopniu do niektórych elementów, takich jak na przykład stanie na rękach, czyli handstand, gdzie ta pozycja hollow body również jest istotna, lub na przykład trzymanie L-sit oraz wiele, wiele innych ćwiczeń. Tak jak wspomnieliśmy, wykonajcie 5 obwodów danych ćwiczeń. Jeżeli chodzi o powtórzenia w poszczególnych ćwiczeniach, to musicie dopasować do swojego poziomu zaawansowania. Czyli wykonujecie tyle, aby technika była nienaganna.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Cieszymy się, że byliście z nami i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych częściach.
Do zobaczenia!
Wybrałem creatine xplode dlatego, że wspomaga budowę beztłuszczowej masy mięśniowej. Creatine xplode dotrzymał obietnicy. Reszta zależy od Ciebie. Poznaj inne zalety creatine xplode na www.olimpsport.com.